Super, że nadaję na żywo. Cześć, witajcie. W... Witam Was ponownie z lodowca Moelltaler. Może od razu, zamiast patrzeć na mnie, pokażę Wam to, co widać po drugiej stronie. Bo tutaj, tutaj co? Górna stacja e, kolei na lodowcu, restauracja, nic specjalnego. Natomiast z drugiej strony, proszę bardzo, proszę bardzo, macie na żywo obraz z lodowca. Dzisiaj jest po prostu bajecznie, po prostu bajka. Mimo że rano nam pogoda zrobiła psikusa <laughs> i można powiedzieć trochę nas postraszyła, ponieważ z samego rana krzesło, które tutaj widzicie po lewej stronie, o, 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 o tutaj, było zamknięte ze względu na wiejący u góry wiatr. No wiało równo, tutaj też było e, troszeczkę wietrznie. No i niestety tak się wydawało, że ta pogoda będzie bardzo, bardzo walczyć. Od tej strony, to może Wam jeszcze tak pokażę, tu, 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 obrócę to w lewo, będzie trochę trzęsło. Od tej strony nadciągały chmury. Na szczęście te chmury przewalały się po prostu tylko przez e, wierzchołek tutaj e, góry Szarek, czyli tego szczytu, który tutaj macie, i nie przechodziły na naszą stronę. Troszeczkę tam było przymglone, natomiast bardzo wiało i stąd decyzja tutaj operatorów ośrodka o tym, żeby to krzesło unieruchomić. Dzisiaj od rana zaczęliśmy test w takim, z tego powodu zaczęliśmy test tutaj od gondoli. Jeździliśmy w, w dół wzdłuż gondoli trasą numer dziewięć, o ile dobrze pamiętam. Bardzo, bardzo fajna trasa dzisiaj mi się trafiła, tym bardziej, tym bardziej, że dzisiaj były ja pozwolicie, że z- z- założę gogle, bo strasznie wali słońcem. Tym bardziej, że ja dzisiaj testowałem królewską kategorię nart, czyli G S-y, narty gigantowe. I warunki były po prostu obłędne, czy są obłędne, jeżeli chodzi o to. E, w nocy spadło trochę śniegu, ale nie na tyle dużo, żeby był, żeby był taki powiedzmy luźny śnieg na trasie. To wszystko z-, zostało związane, bo nad ranem tutaj było ładnych parę, jak nie paręnaście ce-, yy, stopni mrozu, więc był taki beton i sztruksik zamrożony. Powiem Wam, było naprawdę, naprawdę genialnie i był na gigantkach ogień. E, trasa, która wiedzie stąd do dolnej stacji, e, k-, gondoli, jest naprawdę super do takich nart, bo mamy troszeczkę strome, po-, potem wypłaszczenie, potem troszeczkę bardziej znowu nastromione i końcówka znowu stroma, więc było super. Przy okazji kadra austriacka ustawiła na tym właśnie mniej stromym odcinku gigant I idealnie to się wpasowało w dzisiejsze testy. Można było fragment przejechać sobie tym gigantem. Było genialnie. Jeżeli planujecie wyjazd, byłaby taka możliwość, żebyście planowali wyjazd gdziekolwiek na narty, nie tylko tutaj na lodowiec Moelltaler, ale czy do Kaprun, czy, na, czy powiedzmy sobie na Hintertux, czy Pitztal, czy Kaunertal, to serdecznie Wam polecam, bo warunki są obłędne i powiem Wam szczerze, że ja nie przypominam sobie aż tak dobrych warunków narciarskich o tej porze roku. Może przełączę na drugą stronę, żebyście mieli taki widok, a nie, a nie <laughs> na mnie. I będę dalej opowiadał. O tej porze roku dwa lata temu byłem w Kaprun, to chyba było dwa lata temu, mniej więcej w tym samym terminie i też było dużo śniegu, ale nie aż tyle i nie była aż tak sprzyjająca pogoda, bo to, że w dolinach jest chłodniej, to tutaj sprawia, że tego śniegu jest mnóstwo, ten śnieg nie topnieje. Nawet o tej porze tutaj na lodowcu warunki są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Jak widzicie, w tym miejscu, tu, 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 tu rozstawiony jest gigant, tutaj też kadra austriacka trenuje. Widziałem też tutaj e, grupę z polskich zawodników. Wszyscy trenują i wszyscy powtarzają, że jest po prostu super. I oczywiście bardzo, bardzo mało ludzi. E, ja osobiście powiem Wam w ten sposób. E, lodowiec Moelltaler, hmm, powiem wprost, no wymaga odświeżenia. Wymaga odświeżenia i je, dla, informacja dla tych osób, które może są mniej zorientowane, ten ośrodek narciarski został przejęty przez spółkę T M R. Został odkupiony od firmy Schulz, to jest taka rodzina, która ma kilka ośrodków, czy nawet kilkanaście ośrodków narciarskich w Austrii. Ten ośrodek został sprzedany razem z ośrodkiem tutaj powiedzmy sąsiednim, za, za górką, w cudzysłowie, w cudzysłowie oczywiście mówię, jest Alkogel, Alkogel Malnic. I te dwa ośrodki zostały kupione przez spółkę T M R. Dlatego tutaj, to teraz przełączę się na siebie i zobaczcie, dla tych osób, które nie są zorientowane, zobaczcie, jaki karnet będę wyciągał. Tu się jeździ na GoPassie. To też taka ważna informacja dla Was, dla tych osób, które chciałyby tutaj przyjechać, że jeżeli na przykład planujecie częstsze wyjazdy, to można kupić, dopłacić do sezonówki GoPassa i tutaj jeździć. Oczywiście to wszystko funkcjonuje tak jak u nas w Szczyrku, czy jak na Słowacji, że jest GoPass online, tam można dokupić, są zniżki i tak dalej, i tak dalej. To wszystko funkcjonuje i także w restauracji można tutaj zbierać punkty na GoPassa. Czyli jeżeli przyjedziecie tutaj, a macie w Polsce GoPass, to yy, kupując tutaj posiłek, nie wiem, jakieś napoje, czy nawet karne, to oczywiście te punkty zostaną Wam nabite. Wracamy znowu do lodowca. A kilka informacji.